Patrz, jaki mamy widok na marinę. Tam daleko jest Borkum Riff.
To dobre miejsce obserwacyjne. W zasadzie widać wszystko.
Proszę bardzo, jesteśmy blisko mariny. Można obejrzeć zielona cała góra w centrum. Można się w takim miejscu zakochać, prawda? Widok na dole. To wszystko jest dopiero zrobione. I takich miejsc na Grenadzie jest parę. Ci, co mieszkają wysoko, ci, co mieszkają wysoko, mają zawsze lepiej. Ale to w każdym świecie było. Zamki zawsze były, zamki zawsze były umieszczane wysoko. Wieje wiaterek. Proszę. Obejrzyj. Wszystko jest usypane, widać, że to jest wszystko zrobione. Mango! Mango! Mam go! Tak.
It has fruit.
Where's mango?
Here.
Mango! O, tu jest mango. Widzisz, tu jest mango.
Really nice mango. Quite strange since it's out of season.
It's very beautiful landscape.
Very, very beautiful.
Yes. Okej. Idziemy dalej. Zobaczcie, jaka, tra- Zobacz, jaka trawka jest. To wszystko jest. Podziwiaj tą przepiękną wyspę. Jest usypane, przygotowane. Tam już jest dżungla, tam jest na pewno bardzo duży spad. No dobra, idziemy oglądać dom. Na razie go oglądamy z zewnątrz. A jest siatka już. No i marina, gdzie stoimy piąty miesiąc i przepiękne morze. I wcale nie jest gorąco. Na razie oglądam z zewnątrz, potem będziemy wchodzić na, do wewnątrz. Bo co jest najważniejsze w życiu? Najważniejsze w życiu jest móc usiąść w dobrym miejscu i obejrzeć coś, co jest woda podciągnięta.
mieć po prostu piękny widok. Znowu na więzienie. <laughs> Prison. <laughs> Every day I look at <laughs> the prison.
Now we have a different angle.
<laughs> Yes, from Marina.
At least now, now it is not higher than us.
<laughs> Yes, and now, now, yes. This is not for me. I am very nervous when I look uh, prison. This is little price.
Mm, mm, mm.
<laughs>
I understand.
Yes, I am juice. <laughs> No juice, now juice.
It breaks the view a little bit.
Yes. O, mój angielski, bo cały czas negocjujemy. Pokazuję.
Maybe, maybe we start the official tour from the.
Tak. Proszę bardzo. A i tu się kończy nieruchomość. No i są skały. To jest na grubo, a tam już jest praktycznie spadek, bo jesteśmy na... Jest, jestem na szczycie góry. O, nawet jest koncertina, żeby się czuć bezpiecznie. Proszę. Czy takie moje, może być małe więzienie. Koncertina to dla tych, co nie rozumieją, to jest specjalny drut kolczasty, wymyślony w R P A, tak jak z żyletkami. Bo to nie jest drut kolczasty, tylko właśnie on przecina. Czyli jest, mamy się tu czuć, mam się tu czuć bezpiecznie. A czy się będę czuł bezpiecznie, to tego nie wiem. Muszę zobaczyć od wewnątrz, jak to wygląda. No, mamy armatę, możemy, mogę strzelać. Widać, że stara armata. Pewnie skądś tam od piratów. No i można się zakochać, mając takie miejsce do dyspozycji. Jest na deszczówkę miejsce. No a tam się już zachmurzyło, tam będzie padać. A tutaj można, możesz zjeść śniadanie. No to usiad-, usiądziemy. Usiądę. Yes, ten minutes. To jest miejsce. Proszę bardzo. Krzesła są naprawdę bardzo ciężkie. Z tego miejsca mogę usiąść, popatrzeć sobie na fort. Stary dom, to są chyba jakieś lata dziewięćdziesiąte, początek, ale wygląda, że bardzo solidnie zbudowany. Stół też jest. A stół jest na kółkach. Tak? Jest na kółkach. Zobacz. Jest na kółkach.
O, padać zaczyna, zaraz będziemy. It's rain. Okay.
Outside so nice. I wanna show you Suave Mayor's book. How do I come up? <laughs> Wow.
Okay. <laughs> Yes.
It's, uh, I tell you, it feels like I am in Northeast Europe or something.
Yes.
Feels really good.
I zaczyna padać. I zobacz, możesz usiąść sobie. A, jest i kamera. Możesz sobie usiąść w tym miejscu i popatrzeć na świat. Zaraz zobaczymy, czy zacina deszcz. To jest wyspa, która naprawdę robi piękne wrażenie. No jest widok na, na Saint George, na Świętego Grzegorza. Miasto, a po drugiej stronie masz, możesz zobaczyć parlament. To jest parlament. A z drugiej strony jest taka przenośnia, jest więzienie. I możesz patrzeć na więzienie zupełnie z innej perspektywy. No dobra, idziemy. Idę dalej. Idę dalej. Tam w dole marina. Spróbujemy znaleźć nasz jacht. A zaraz go znajdę. Tak, to jesteśmy w tej części i tam Borkumy w samym początku stoi. Zobacz. No dobra, idziemy. Idziesz ze mną dalej? Zwiedzasz? Właśnie przestał deszcz padać. Nie, nie przestał deszcz padać. Pozwalam panu przygotować, przygotować miejsce. Ale do myślenia, do rozwiązywania różnych ciekawych rzeczy, dobre miejsce. No dobra, to idę pozwiedzać dalej. Z każdej strony jest inny widok. Stół jest solidny. A teraz zapuszczamy się do tego pięknego miejsca. Dobra. To są właśnie domy już zaprojektowane w sposób niezwykle ciekawy, bo to jest cały czas ciepło. Tu nie ma problemu z mrozem. Tu drzewa i rośliny cały czas wegetują. Ciekawe rozwiązanie. Ktoś zaproponował nawet w butach posadzić drzewka, roślinki. No idę na tą stronę teraz. Zwiedzam.
O, i z każdej strony można zobaczyć, że to jest wyspa. Tak? Dobra. Deszcz. Proszę, proszę. To jest bardzo przyjemny deszcz. O, i basen jest. Jeszcze tu nie wchodzę. I masz, zobacz, jaki piękny basen. I zieleń. I zieleń, która daje tę możliwość odpoczynku. I to jest cały czas zielono. Widzisz? Widzisz? I słońce. Zaraz będzie tęcza. Tak sądzę przynajmniej. Idę pod drzewo. Dom jest stary, ale dobrze zaprojektowany. Podoba mi się. Ale nie mogę tego głośno powiedzieć. I pod drzewo. No i tu olbrzymi spadek, bo jesteśmy na szczycie góry. Dobre miejsce na do pracy. I leżą sobie kokosy. Ktoś, a z tych kokosów coś w ogóle wyrosło w tej chwili. Zobacz. To są nowe kokosy. Pada deszcz, ale mi kompletnie to nie przeszkadza. Ale chcę tam zaraz zejść, bo chcę zobaczyć z innej strony, bo potem się zapuszczę. Bo potem się zapuszczę do środka, bo chcę zobaczyć w środku. Niesamowite miejsce, bo z jednej strony mam, masz zieleń, która nie przeszkadza, która wręcz wzmaga wszystkie wrażenia. Można się tu kapitalnie wyciszyć, a z drugiej strony jest miasto. No dobra, to teraz zejdę do basenu i popatrzymy sobie, popatrzę sobie na basen. Nie popatrzymy sobie, tylko ja popatrzę sobie na basen, a ty dzięki temu będziesz miał...
Sławek, idź do góry.
No zaraz. Na razie oglądamy tu. Z zewnątrz.
Idź do środka.
Zew... Z zewnątrz chcę zobaczyć. Potem będziemy górę oglądać. Pada deszcz, ale on mi w ogóle nie przeszkadza. Chodź, o, to jest wszystko świeże, widać. Jest basen. I co my tu mamy? I znowu mamy. Zobacz, jaki spad tu jest potężny. No, się rozpada zaraz. Tu też jest tak z dziesięć metrów. I znowu widać morze. Ławeczki, to jest wszystko świeże, wykonane.
A tam gdzieś Saint George, Grenada i zieleń. Zobacz. Tu jest cały czas zielono. Jestem jak na wysokim drzewie. I wszystko jest gdzieś zarzucone. I już prawie jest po deszczu. A to chałupa. Bo co jest najważniejsze w życiu? Najważniejsza jest też przestrzeń. Co z tego, że masz ładny dom, ale zbudowany w, w betonie, jak nie dostajesz tego wszystkiego, co daje nam przyroda. A ten dom po cichu jest przepięknie wtopiony w zieleń, w życie. To nam daje siłę. Ten zielony kolor. Widzisz? Co my? Proszę, jest. Jest woda. Sprawdzimy, czy leci. Nie, zakręcone jest wszystko. I znów widok na ocean. Drzewo przepuszczone, palma, żeby spokojnie rosła. To dopiero jest chyba robione, ale to jest jakiś filtr. No dobra, idziemy dalej. Ale jest ładnie zaprojektowany. Dla mnie najważniejsze są detale. Detale. Jeżeli są detale, to z tych detali coś może powstać. Z każdego miejsca. Patrz. To są palmy, które tu rosną. To mamy pierwszą część. Idziemy. Idę w górę. Muszę się oduczyć. Ten żółty kolor jest niezwykły. To jest świeża sprawa dobudowana, bo już widzę po... Idę teraz do góry. I przestało padać. Ostatnie spojrzenie z tej strony.
To teraz wchodzę do budynku, ale będę już robił to z innego miejsca.
And this property is owned by
This one is uh, Lisa and Eliane. Um, they own townhouse in
Patrz.
townhouse in Brooklyn. Right. So, um,